Parking Smedava. Dość sporo ludzi. Już zaczynamy przejażdżkę po Górach Izerskich.
Bo Witek podjeżdża pod tę górkę. <laughs> Potem będzie tam na nas czekać. Jeszcze jest co jechać, a podjazd taki dosyć spory. No nic, muszę ich gonić.
Pierwszy, najstromszy podjazd pokonany. Najgorsze już, Beata.
Ja dopiero co wsiadłam na tył.
<laughs>
Nie myślę, że ja tam w domu. Dobra, skończył się podjazd. Uff. Odchodzi szlak na Smedawę i źródło Białej Smedy. Dobra, a my jedziemy tam dalej. Droga szeroka.
Dojeżdżamy do odejścia szlaku na szczyt Izery, który jest tam. Trochę ją tam widać. Ale Izera nie jest dzisiaj w planie. Teraz ją widać. A tu jest odboczka Prales Izery. Półtorej kilometra.
Dojeżdżamy do miejscówki, która się nazywa Na Knajpie. Tam widać Izerę. Szczyt Izery. No. I fruwamy.
Dojechaliśmy do Horska Stanicy Knajpa. Dobra. Witek sobie tam oczywiście jedzie gdzieś coś zdobywać, nie wiem co. Muszę się zorientować, co on jedzie zdobywać. <clears throat>
Uciekłem trochę na bok. Jestem na szczycie, nie szczycie. Na mapach to jest opisane na knajpie. Poniżej jest ta knajpa. Tam też znowu widać Izerę z jakimiś tam kilkoma osobami na szczycie. No i zjeżdżam na dół i kontynuujemy. Po lewej stronie Cichadło to się nazywa, takie tereny bagniste. Tam dojście do takiej wieży widokowej, ale to już raczej na piesze spacery. Stąd kiedyś wracaliśmy dokładnie rok temu z frydlandzkiego Cimburza. Jesteśmy nad Czarnym Potokiem. Jedziemy w kierunku wodospadu Wielki Sztolpich. Jakiś domek, ale chyba nie jest to turystycznie wykorzystane. Jedziemy sobie znowu prawie płasko. Trawersujemy Holubnik, czyli Gołębnik. Cietrzewia studzienka, znaczy źródełko Cietrzewie. Ta droga to jest idealna pod rowery. Piechotą przemierzanie takich połaci asfaltu to by było upierdliwe, a na rowerze jest rewelacja. I dosłownie parędziesiąt metrów odbicia z tej ścieżki rowerowej na punkt widokowy Krasna Marii.
Czekaj, czekaj, bo mi nogi brakuje oczywiście.
<laughs> Chcę rękami poprawić. Tam w dole Hejnice. A tam to są Cimburzi i potem tam wyżej Poledni Kameni. Są smrek jest w chmurach. Ale ta, tam na tej szczycie też my byli. To był ten pierwszy taki punkt widokowy, nie?
Tak, tak, tak. Fotki, nie? Do tej.
Ta. A tam jest Holubnik i Ptaci Kupy. Zaczynamy pierwszy fragment wycieczki. Tutaj mamy pod Ptacimi Kupami. Idziemy na Holubnik przez Ptasie Kupy. Właściwie to Ptasie Kopy. Podejście jest dość strome, ale są schodki w niektórych miejscach. Się zaczynają pierwsze skałki. A mamy ubezpieczony fragment szlaku.
<laughs> Proszę iść.
Ne, já je tam donesu ti, jen počkej, já ti donesu. V pohodě, já je tam donesu, v klidu.
Kawałek Orlej Perci w Górach Izerskich. No dobra, niech tam bokiem przejdzie.
Witek wchodzi kawałkiem Orlej Perci Gór Izerskich. <laughs>
Rozpoczął nagranie. Kawałek Orlej Perci w Górach Izerskich.
Dobra, a Maciek już tam gdzieś poszedł dalej. O, widok będzie ładny.
Zdobywamy Ptasie Kopy. No, tam widać to jezioro. I teraz widać tego Ješteda, nie, Beata? Wierzchołek, widokowy wierzchołek ptaci, ptasich kop. Tam są... No smrk jakoś nie chce się pokazać. Ale ten grzbiet naprzeciwko to są frydlandzkie cimburzi, poledne kameni, Smedawa. A myśmy przyjechali z tej przełęczy między Izerą a tą Smedawą, nie? Z tamtej strony na rowerach. Izera, Holubnik, jeszcze kawałek do Holubnika i Ješted. Przejście takim ciasnym, skalnym wąwozem pomiędzy dwoma wierzchołkami Ptasich Kop. Tu jest jeden, na który prowadzi szlak. Tu jest drugi, na który szlaku nie ma. No i schodzimy kawałeczek i będziemy się udawać w kierunku Gołębnika.
Wierzchołki, obydwa wierzchołki Ptasich Kop z podejścia na Holubnik. I chyba nie idziemy szlakiem, tylko nie wiadomo czym. Widać, że tutaj ludzie chodzili, ale to chyba jest jakiś wariant. W każdym razie idziemy do góry, to pozwala przypuszczać, że trafimy na gołębnik. Doszliśmy z powrotem do znaku, do szlaku czerwonego. Też przy takich skałkach. No jeszcze kawałek. I będziemy na szczycie. To może z dziesięć minut. Właśnie się wyłonił szczyt. Jeszcze pięć minut. Będziemy go zdobywać. Na Holubnik idziemy prawdopodobnie przez torfowisko po takiej drewnianej drodze ułożonej na jakichś podpórkach. Jest tego dość kawałek. Nie widać kup, ale za chwilę się pojawią, jak będziemy wchodzić na wierzchołek. Ostatnie metry podejścia i zera. No i, i szczyt. Panorama dookulna z Holubnika. Smrk. Standardowo w chmurach. Frýdlantské Cimbuří, Smedavská hora, Izera. Czernohora.
No i tu druga strona. Jeszcze też się zachmurzył. Znaczy prawie zachmurzył. Piękne widoki. Tam jest jeszcze jedno jezioro, takie sztuczne. Są dwa jeziora. Jedno jest tu wyżej, a drugie jest tam poniżej. No, no i kończymy na ptasich kopach. I to już jest koniec, jeśli chodzi o cel wycieczki. Wracamy z powrotem do rowerów i jedziemy tą samą drogą na parking.
Jeszcze kolejny kawałek łańcuszka, co prawda nie widać tak bardzo tych łańcusz, tego łańcucha i tych... O kurde, jeszcze tu się przewróca. Są takie klamerki, bo już za nisko zeszłach. I takie schodki. I kolejne schodki. I idziemy dalej.
<laughs> Najbardziej stromy podjazd w drodze powrotnej pokonany na rowerach. Uśmiech, uśmiech.
Nie mam siły.
<laughs> Na uśmiech. No ale wjechać wjechaliśmy. Wszyscy w komplecie. Obszar takich torfowisk. Torfowiska na Cichadle. Jest to pół metra od drogi. Tam z drugiej strony jest taki kawałek wieżki, wieżyczki widokowej. Malutkiej, ale coś podobnego jest tam przy Izerce.
No, no.
To chyba jest ta Czerna Hora. Wracamy na parking, objeżdżając Izerę z drugiej strony. Już taką stricte dedykowaną dla rowerów trasą.
No i chyba już będzie cały czas w dół. Ewentualnie kawałek tam na już tej głównej drodze do Białego Potoku. Prawdopodobnie trzeba będzie podjechać na przełęcz.